Program oglądasz dzięki Galerii Tarnowia.
Bardzo serdecznie witamy w Tarnowskim Biurze Wystaw Artystycznych na konferencji prasowej 22. Festiwalu Sztuki ArtFest imieniem Bogusława Wojtowicza. Dziękujemy bardzo za liczną obecność. Będziemy opowiadać o festiwalu. Razem ze mną są Joanna Janik, Natalia Sikorska, nasz gość z Warszawy, SC Szyman. Dołączy także pani prezydent, wiceprezydent Agnieszka Kawa. Tak, ale możemy już startować. Więc po raz 22 w Tarnowie odbędzie się Festiwal Sztuki ArtFest. Bardzo wyjątkowy festiwal, który łączy różne dziedziny sztuki. Jego patronem jest długoletni dyrektor galerii Bogusław Wojtowicz, który wymyślił ten festiwal, a my staramy się kontynuować i rozwijać jego ideę. Jeżeli Państwo przyglądają się temu festiwalowi, to on zawsze odbywa się na przełomie listopada i grudnia. To jest kilka wydarzeń. W tym roku to będą 3 tygodnie wydarzeń od 15 listopada do 4 grudnia. I festiwal jest wydarzeniem niekomercyjnym, łączy bardzo wiele dyscyplin sztuki, ma wiele wydarzeń. Dziś znajdujemy się w siedzibie, w Pałacyku Strzeleckim, w siedzibie BWA, ale festiwal także wychodzi poza mury nie tylko tej galerii, wszystkich naszych oddziałów. Będzie się sporo działo w przestrzeni miasta, o tym zaraz opowiemy. Mamy też hasła festiwalowe. Startujemy 15 listopada. Najpierw będzie rozgrzewka, bo też będziemy trochę łączyć sztukę z ruchem, z ciałem, ale pomyśleliśmy o tym, żeby w taki dosyć nietypowy sposób, myślę, rozpocząć festiwal bardzo ciekawym wydarzeniem, które też jest mocno osadzone w kontekście tarnowskiej sztuki, ale także środowiska młodych twórców w Tarnowie, młodych projektantów, młodych grafików. I teraz swoje gorące krzesełko oddaję Natalii Sikorskiej, która opowie trochę, skąd ten pomysł właśnie na taką inaugurację, a potem już oddajemy naszemu gościowi głos.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Nazywam się Natalia Sikorska i jestem tutaj nie tylko we współpracy z Biurem Wystaw Artystycznych, ale także jako przewodnicząca koła PS Poster, koła naukowego Wydziału Sztuki, który działa od zeszłego roku. Naszą prowadzącą i założycielką jest Monika Chrabąszcz i właśnie z nią odbyliśmy w tym roku krótką delegację do Warszawy, gdzie poznaliśmy się osobiście z naszym gościem Szymanem. Tarnów od wielu lat żyje plakatem, przynajmniej w moim spostrzeżeniu.
I także takie wystawy plakatu odbywają się w murach Galerii Sztuki, między innymi BWA, na przykład Plakiatu Marka Bereskiego w zeszłym roku. I do czego zmierzam? Bardzo chcieliśmy wyjść, inspirując się Paste Up Warsaw, wydarzeniem właśnie, którego założyciel tutaj z nami jest. Wyjść poza mury galerii, wyjść do ludzi, wyjść do tkanki miasta ze sztuką. I stwierdziliśmy, że tak kolorowe, wielkie wydarzenie zasługuje na miano inauguracji tegorocznego festiwalu. Zaczynamy 15 listopada o godzinie 14 otwarciem na plantach Józefa Jakubowskiego. To są planty obok dworca PKP, które właśnie zostaną w dużej mierze przepełnione kolorowym plakatem, plakatem niezależnym, między innymi naszych tarnowskich studentów, ale także artystów międzynarodowych. Będzie tych plakatów około 300, a po otwarciu, które będzie nam cały czas umilać muzyka artystów tarnowskich Tańczyli, zapraszamy także na rozmowę o tym, czym plakat w tym momencie jest. Nie tylko o historii, ale właśnie o tym plakacie niezależnym, plakacie studenckim. Rozmowę będzie prowadziła Monika Chrabąszcz z organizatorami Paste Up, a także będzie z nami pan Wojciech Kołek, który jest założycielem tarnowskich konfrontacji plakatu studenckiego, które od wielu lat także rozwijają się i mają już to miano międzynarodowych. Także serdecznie Państwa zapraszam.
Jestem pomysłodawcą festiwalu Paste Up Warsaw, a także prezesem Fundacji Sztuki Zewnętrznej, która jest wykonawcą tego festiwalu. Zaczęliśmy ten festiwal wdrażać w życie 3 lata temu, w 2023 i zaczęliśmy ten festiwal na naszych bulwarach wiślanych w Warszawie, gdzie stworzyliśmy outdoorową galerię plakatu niezależnego, zapraszając artystów z całej Polski, a także i Europy i świata. Co roku nasz festiwal rośnie w siłę i dzięki temu w tym roku mieliśmy ponad 500 zgłoszonych artystów i ponad 1000 plakatów w naszej galerii. Naszym celem jest popularyzacja tego pięknego medium, jakim jest plakat, pokazanie tego, że możemy wypowiadać się dzięki temu medium i jest to bardzo niezależne i dostępne dla wszystkich ludzi, nie tylko artystów, ale też i nieprofesjonalnych projektantów.
Staramy się też wychodzić poza nasze miasto z tym festiwalem, dlatego organizujemy mniejsze wystawy corocznie. W drugiej edycji udało nam się wyjechać z naszą galerią do Londynu. Tam współpracowaliśmy z klubem Fold, który użyczył nam swoich murów do stworzenia galerii. W zeszłym roku zaś byliśmy w mieście Mostar w Bośni i Hercegowinie, gdzie dzięki zaproszeniu Street Arts Festival Mostar mogliśmy zrealizować też taką galerię w dwóch punktach w mieście, łącząc symbolicznie dwie strony miasta, które kiedyś było podzielone wojną. Więc staramy się popularyzować to. Mamy bardzo duże plany na przyszłe lata i chcielibyśmy, żeby ta nasza galeria plakatu pojawiła się tak naprawdę w całej Polsce i żeby w każdym mieście można było zaaranżować taką przestrzeń, która by miała bardzo fajny wpływ na właśnie lokalną społeczność, która mogłaby się nią inspirować. Wiemy, że jest to potrzebne, bo w każdym mieście są ludzie, którzy się interesują projektowaniem, grafiką i na pewno potrzebują takich bodźców do dalszej inspiracji i rozwoju, przez co chcielibyśmy właśnie pokazać się na po prostu rynku w całej Polsce, a jednocześnie co roku wyjeżdżać gdzieś za granicę po to, żeby popularyzować naszą piękną kulturę plakatu, która jest pięknym dziedzictwem naszego kraju, też za granicą.
Joanna Janik, BWA Tarnów. Ja chciałam Państwa zaprosić na wystawę z domu dziadka. To wystawa prezentująca ceramikę Bolesława Książka, artysty, który w swojej twórczości łączył rzemiosło z odwagą eksperymentowania. I z fragmentów, które wpadły w moje ręce, a były to takie lub mniejsze i większe fragmenty, postanowiłam stworzyć mozaikę, która nie będzie jakby pierwotnym zamysłem tego, co prawdopodobnie autor chciał stworzyć z tych elementów, natomiast będzie taką kontynuacją, nowym spojrzeniem na to, co tworzył Bolesław Książek. Dodatkowo postanowiłam połączyć ceramikę Bolesława Książka ze zdjęciami Wiktora Lextona, które będą stanowiły pewnego rodzaju nowe spojrzenie, nowe odczytanie niektórych wątków z życia właśnie Bolesława Książka. Ponadto ważny wątek, który chciałam poruszyć na tej wystawie, natomiast będzie to taka dość mała wystawa, będzie to epizodycznie zaznaczony wątek znikania realizacji ceramicznych z przestrzeni publicznej, które kiedyś były obecne na fasadach i we wnętrzach budynków, a dzisiaj już właściwie są znane tylko z fotografii. I to będzie taka krótka refleksja nad kruchością tego materialnego dziedzictwa. Na Może jeszcze na koniec wyjaśnię tytuł Z domu dziadka. To takie nawiązanie do idei odkrywania tego, co jest nam bliskie i codzienne, a często o tym zapominamy. W domach naszych rodziców czy dziadków często znajdują się jeszcze ślady przeszłości, jakieś detale, elementy ceramiczne, właściwie z każdej dziedziny. I być może warto właśnie zwracać na to uwagę, ponieważ zyskują one dzisiaj nowy kontekst. I właśnie tak też powstała ta wystawa. Została znaleziona w domu dziadka. Więc myślę, że właśnie warto zwracać uwagę na takie szczegóły. Ponadto poza tą wystawą, której wernisaż odbędzie się 20 listopada o godzinie 18 na Wałowej 25 w Multimedialnym Centrum Artystycznym, mamy do zaoferowania też dużo innych wydarzeń, natomiast ja powiem jeszcze o dwóch spotkaniach z książką. Pierwszym z nich będzie spotkanie z Aleksandrą Koperdą, autorką książki Kolekcje Designu. I porozmawiamy właśnie o tym kolekcjonowaniu, o tym, kiedy kolekcjonowanie staje się obsesją. Aleksandra Koperda prowadzi też bardzo ciekawy blog, Hygge Blog. Odwiedza ludzi, odwiedza ich domy i tam rozmawia z nimi. Tutaj w tej książce natomiast z 25 osobami przeprowadziła wywiady właśnie na temat kolekcjonowania przeróżnych rzeczy. Od tych wartościowych po te mniej wartościowe. Myślę, że świetnie będzie to pasowało właśnie do wystawy, która również jest prywatną kolekcją. To spotkanie odbędzie się 26 listopada o 18:00, również w MCA na Wałowej 25. Natomiast 2 dni później, w piątek, spotkanie z Grzegorzem Piątkiem wokół książki Świątynia i Śmietnik o architekturze dla życia, czyli o tej architekturze codziennej, o tym, która często jest pomijana, która często nie jest opisywana w żaden sposób, tej, bez której nie bylibyśmy w stanie żyć, czyli o toaletach publicznych, żłobkach, przedszkolach, ośrodkach dla seniorów i tego typu architekturze.
Będzie też jeszcze trochę spotkań z jednocześnie włączających ciekawe tarnowskie miejsca czy tarnowskie małe biznesy kreatywne, które także chcemy promować w ramach naszego festiwalu. Więc będzie pilates na macie z maczą. Macza będzie od palarnika Wydarwea. Będzie wyciszenie, joga przy dźwiękach mis i gongów tybetańskich. Będzie spacer, ponieważ listopad to także czas refleksji, zadumy także nad tymi, którzy odeszli. Będzie spacer pod tym Oni budowali Tarnów po starym cmentarzu, który będzie śladem budowniczych naszego miasta i architektów, spacer Agnieszki Patricz. Będziemy także na tej wystawie mówić o mitach wokół kobiet.
I także staramy się w ramach festiwalu przypominać osoby wybitne, które były związane z naszym miastem, a o których może nie jest to wiedza powszechna. I tak na przykład będzie wystawa i wykład poświęcony Wojciechowi Krakowskiemu, wybitnemu scenografowi, który także jest niezwykle zasłużony dla Katedry Scenografii Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, który urodził się w Tarnowie i także ma związki biograficzne, miał związki biograficzne z naszym miastem. Będzie także koncert improwizowany Marcina Pazery. Nazwisko Pazerów w Tarnowie nie trzeba nikomu przedstawiać. To znana rodzina artystów, głównie właśnie kojarzona z malarstwem. Natomiast Marcin Pazera także zajmuje się muzyką i w tej przestrzeni tutaj, która jest bardzo dobra do takich dźwięków muzyki elektronicznej, taki koncert będzie. Będziemy mieć oczywiście mały ArtFest, będą warsztaty, zarówno takie z projektowania dwudniowe, bardziej takie zaawansowane, ale też będzie otwarty warsztat dla dzieci, dla rodziców, po to, żeby też jak najwięcej osób mogło w nim wziąć udział i żeby to była też taka inspiracja i czas ciekawy, inspirujący czas dla rodzin. Jeszcze w temacie ceramiki będziemy także pokazywać tutaj w BWA, właśnie w Pałacyku, film Ceramiczna Rewolucja. To jest film dokumentalny o Łysej Górze, który w Tarnowie był już pokazywany, ale chcieliśmy także tutaj go pokazać. To będzie ostatni film z cyklu pokazów, który też będziemy, naszymi gośćmi będą producentki tego filmu, a także artystka Natalia Kopytko, absolwentka Tarnowskiego Liceum, która pochodzi z Łysej Góry. Festiwal co roku też wychodzi poza Tarnów. W tym roku będziemy swoją część mieć w Lusławicach, w Europejskim Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego. Tam wystawa znakomitej tarnowskiej artystki Magdaleny Miłoś, wystawa Hymn o Miłości, odsłona trzecia, którą mam przyjemność kuratorować. Wystawa odbędzie się, zostanie otwarta w bardzo wyjątkowym dniu, 23 listopada. To jest rocznica urodzin Krzysztofa Pendereckiego, która też co roku właśnie w centrum w Lusławicach jest w wyjątkowy sposób obchodzona. Będziemy także działać w Mościcach, czyli w bardzo ciekawej pod kątem architektury i historii części Tarnowa. Będzie wystawa, która będzie w okolicy, w przestrzeni publicznej, w okolicy dworca w Mościcach pod tytułem Ikoniczne domy. To będzie wystawa fotograficzna przedstawiająca znakomite domy z całego świata, które są ciekawe pod kątem architektury, ale także wnętrza. To będzie wystawa fotograficzna, ale też będzie sporo na niej tekstów, więc będzie także edukacyjna. Ona będzie umiejscowiona w przy osiedlu Zatorem, czyli bardzo ciekawej kolonii inżynierskiej, która powstała pod koniec lat 20. w Tarnowie. I będziemy także mieli wystawę na dworcu, wystawę Marii Luizy Pyrlik, profesorki Akademii Sztuk Pięknych w Krakowie, która jest artystką z kolekcji Małopolskiej Fundacji Muzeum Sztuki Współczesnej. To jest kolekcja, którą w różnych odsłonach pokazujemy na Tarnowskim Dworcu. Maria Pyrlik między innymi inspirowała się Domem Książka, czyli także bardzo ciekawym budynkiem, który znajduje się na mapie naszego miasta. I kończymy 4 grudnia. Kończymy w Pałacyku wystawą, myślę, bardzo wyjątkową, na którą wiele tarnowian czeka. To jest wystawa retrospektywna Joanny Srebro, wybitnej malarki nieżyjącej, która absolutnie zasługuje na szersze uznanie. Ta wystawa ma tytuł Problem z zegarem. Problem z twórczością Joanny Srebro był między innymi taki, że żyła w czasach, kiedy twórczość kobiet, malarek była mniej ceniona niż twórczość mężczyzn. Teraz do tego się wraca, teraz przeczesuje się archiwa po to, żeby właśnie wyłuskać ciekawe kobiety, artystki. I z pewnością Joanna Srebro jest artystką o takim znaczeniu absolutnie ponadtarnowskim, więc będzie okazja, żeby tej twórczości przyjrzeć się w szerszym wydaniu, a także spojrzeć na nią poprzez współczesny kontekst. Tak. I to jest doskonały moment, żeby dołączyła do nas pani wiceprezydent Agnieszka Kawa, ponieważ chcielibyśmy także opowiedzieć o tym, że organizatorem Festiwalu Sztuki ArtFest jest Galeria BWA. Miejscem tegorocznego festiwalu będzie Dzień Dobry Tarnów, śniadaniownia blisko Tarnowskiego Rynku. Smak festiwalu to matcha od Darwei. Oprawa graficzna Natalia Sikorska, jeszcze do tego wrócimy. Patronat honorowy festiwalu to pan prezydent Jakub Kwaśny i festiwal odbywa się nie tylko pod patronatem honorowym, ale także może odbywać się dzięki wsparciu finansowemu miasta Tarnowa, ale także w tym roku szczęśliwie otrzymaliśmy dofinansowanie z KPO, także dzięki temu ten festiwal w takiej formie będzie mógł się odbyć. Też jesteśmy bardzo wdzięczni naszym sponsorom. Sponsorem głównym jest Tarnowski Browar Trzech Kumpli, który od wielu lat nas wspiera, ale także sponsorem jest firma CD Locum, inwestor projektu mieszkaniowego Browary Tarnowskie w Tarnowie. Dlatego, ponieważ to nowe miejsce, które będzie budowane w Tarnowie, właśnie także W swoich planach architektonicznych ma przestrzeń Placu Sztuki i chce zapraszać do współpracy artystów, a to jest przestrzeń po dawnym Owintarze, właśnie tam, gdzie będziemy prezentować tę bardzo ciekawą wystawę plakatów. Stąd też to połączenie. Festiwal od wielu lat wspiera firma Bodoni. Naszymi partnerami w tym roku jest Paste Up Warsaw, Paste Up Tarnów, Małopolska Fundacja Muzeum Sztuki Współczesnej, Wydział Sztuki Akademii Tarnowskiej, PS Poster, Kraina Gliny, Baja Reformer Pilates, Misja Misy, In Balance, Tańczyli, Wydawnictwo Znak, ASP w Krakowie, Najmniejsza Scena Świata. Przepraszam, zapomniałam o tym, że po otwarciu wystawy Joanny Srebro 4 grudnia także młodzi artyści z Tarnowa, z Najmniejszej Sceny Świata, zainspirowani malarstwem malarki, której nigdy nie mogli poznać, ponieważ zmarła, kiedy byli bardzo mali, stworzą koncert, który jest inspirowany jej obrazami, więc myślę, że to będzie takie bardzo ciekawe międzygeneracyjne połączenie. Naszymi partnerami jest także Akademia Sztuk Pięknych w Krakowie, Wywołane Historie, Fundacja Dzieło Miłosierdzia Zygmunta Gorazdowskiego, czyli siostry z Tuchowa, które są spadkobierczyniami obrazów Joanny Srebro, Grupa Azoty, Europejskie Centrum Muzyki Krzysztofa Pendereckiego i MKS Tarnowia, <laughs> który udostępnia swojego muru po to, żeby plakaty w przestrzeni miasta, w bardzo ciekawym miejscu, które czeka na swoją rewitalizację przy plantach, żeby mogły tam zaistnieć. A teraz na gorące krzesełko zapraszam panią wiceprezydent.
Jestem bardzo wdzięczna za to, że festiwal trwa. Że coś, co się zaczęło wiele lat temu i zaczęło się w głowach innych ludzi, Bogdana Wojtowicza już nieobecnego, ale w takiej głowie, która odcisnęła chyba bardzo głębokie piętno na tym festiwalu. Jestem najbardziej wdzięczna Ewie, pani dyrektor Ewie Łączyńskiej-Widz, za to, że kontynuuje tę tradycję bardzo wytrwale i wiernie. Pamiętając o chyba takim motywie przewodnim Artfestu od początku, czyli tym, że festiwal jest po to, żeby łączyć. Wymyślony został chyba przez taką intencję inspiracji jazzowej. Myślę, że to była taka pierwsza myśl, którą bardzo plastycznie można przekazać, próbując opowiedzieć, co to jest ArtFest. Inspiracja jazzowa, coś, co gdzieś się w głowie kogoś zaczyna, a później żyje własnym życiem, zaprasza innych do współpracy, łączy wiele wątków, jest nieoczywiste. Myślę, że za każdym razem inne i właśnie takim przedsięwzięciem kulturalnym jest ArtFest.
Organizator główny BWA, więc oczywiście sztuk plastycznych, bardzo różnych, jest najwięcej i pewnie bardzo dobrze, ale wokół tego i sączy się wspaniała muzyka i towarzyszą temu bardzo pyszne smaki, ale przede wszystkim przychodzą ludzie, którzy chcieliby pobyć w dobrym towarzystwie, wśród ludzi poszukujących ciekawych świata, wrażliwych bardzo na kolor, dźwięk, kształt i myślę, że wrażliwych na drugiego człowieka, więc bardzo serdecznie, Ewo, dziękuję Tobie, że zapraszasz artystów i doświadczonych, i bardzo młodych, poszukujących, i tych, którzy grają, i tych, którzy potrafią przepięknie pokazać świat wyobraźni w sztukach plastycznych. Czy już pokazywałaś to coś, to coś, tak?
Proszę powiedzieć, a jeszcze tak.
Ja nie otworzę tego woreczka, tylko powiem, że tu jest taki przedmiot, który jest miły. I myślę, że on pięknie też pokazuje to, jak miłym przedsięwzięciem jest ArtFest. Zaprasza, do niczego nie zobowiązuje, ale stwarza w dobrych miejscach, w jesiennej aurze bardzo dobry czas. Dziękuję Ci bardzo.
Masz. To ja jeszcze bardzo krótko chciałabym podziękować za to, że właśnie drugi rok z rzędu mam tą przyjemność projektować oprawę dla festiwalu ArtFest i te słowa jazzowa improwizacja były moją pierwszą inspiracją. Ten motyw łączenia różnych dziedzin, ale także publiczności z artystą, z miejscem. To jest coś, co jest dla mnie bardzo istotne i mam nadzieję, że zawsze będzie chociaż troszkę widoczne w tej oprawie. Po raz drugi też jednym z haseł festiwalu jest słowo razem. Także działamy razem, tworzymy razem dla innych, dla nas samych, dla miasta. A jeżeli chodzi o gadżet, co roku staramy się przybliżyć Państwu sztukę w bardzo różny sposób, także drobny, w postaci detalu. Tym razem w nawiązaniu do wydarzeń, które obcują wokół ceramiki, rękodzieła, ale także, tak jak tutaj na wystawie, na której się znajdujemy, dotyk, ciało. Gadżetem artfestowym został miziak. Miziak ceramiczny wykonany przez Karolinę Białas z Krainy Gliny. Jest to także tarnowska artystka, rękodzielniczka. Każdy z nich jest inny, każdy z nich jest wykonany z uczuciem, z taką, można by powiedzieć, trochę z miłością do sztuki. Mam nadzieję, że się Państwu spodoba i że się przyda, ponieważ jest bardzo uzależniający. I tak.
Potwierdzam.
Dokładnie. Kolory miziaków także zostały wybrane w nawiązaniu do kolorów oprawy Artfestu. Dziękuję.